dwadzieścia cztery miliardy dolarów, czyli nieco ponad sto miliardów złotych. Więc widzimy, że dwieście trzydzieści miliardów to jest astronomiczna kwota. Należy lockdown znosić, dlatego ja i, i, i dwieście dziewięćdziesiąt organizacji przedsiębiorców zwróciliśmy się o to, żeby było to trzydziestego kwietnia. Rząd przedłużył to poza majówkę, a, a nawet mówił, że będzie to przełom maja i czerwca. Już widzimy, że to jest błąd, bo widzimy też po spadku zachorowań. Mamy, trzeba znosić już po majówce i to wszystkie, wszystkie ograniczenia, czy prawie wszystkie. Mamy w tej chwili już zaszczepionych bardzo wiele osób. Grupy ryzyka przede wszystkim są zaszczepione. Mamy odporność na...
Nie wszyscy.
Mamy odporność...
Wczoraj powyżej sześćdziesiątego roku życia sprawdzałem statystyki. Jeden zastrzyk co najmniej przyjęło sześć i sześć, sześć milionów sześćset tysięcy osób.
Za chwilkę, pani redaktor, za chwilkę będzie, będą grupy ryzyka, za chwilę grupy ryzyka będą zaszczepione i mamy, proszę pani redaktor,
Tu mamy dziesięć milionów tych osób. No, powie, za chwilę będą zaszczepione, czy już są zaszczepione, panie ministrze?
już mogę zapowiedzieć, że w swojej masie są zaszczepione i mamy jeszcze e, tak zwaną odporność naturalną. Pani uważa, że ten, te spadki, które teraz mamy, to są z jakiego powodu? E, Przede wszystkim z tego, że społeczeństwo nabywa odporność naturalną i, i jeszcze mamy przygotowanych przedsiębiorców, którzy są gotowi pracować w reżimie epidemiologicznym. Te protokoły zostały opracowane.
A pan zdaje sobie sprawę, panie ministrze, że ozdrowieńcy mają reinfekcję i to nie jest tak, że jeśli jest się ozdrowieńcem, to już na pewno się nie przejdzie COVID dziewiętnaście, tylko jak najbardziej ma się możliwość ponownego zakażenia.
I, i, jeżeli, jeżeli wyjdziemy z tego punktu widzenia, pani redaktor, no to nie mamy w ogóle żadnych szans na, na to, żeby normalnie żyć i normalnie, i normalnie pracować.
Ale to nie jest punkt widzenia, tylko to są fakty.
Fakty są takie, pani redaktor, że lockdown w Polsce i w innych krajach w porównaniu z, z jego skutki, przebieg tej, tych krzywych, bo to jest najważniejsze, ilość zgonów, no jeśli porównamy kraje, gdzie był stosowany i kraje, gdzie nie był, czyli Szwecję i Hiszpanię, jest podobny. A ponieważ jest niezwykle, jeszcze jedno zdanie, jest niezwykle kosztowny.
Dobrze, panie ministrze, nie będę z panem rozmawiać, nie będę z panem rozmawiać jak z epidemiologiem, bo nie jest pan epidemiologiem, ja to również nie jestem.
Oczywiście pani,
Rozumiem, że w pana opinii lockdowny w Polsce nie miały sensu. O to pana pytam, tak?
lockdowny w Polsce nie były, nie tylko w Polsce, ale w innych krajach także nie były skuteczne, bo można to porównać z krajami, które nie, ich nie stosowały i wynik jest taki sam. Za to lockdowny są bardzo, bardzo kosztowne, a w Polsce niezwykle kosztowne, bo dzisiaj czteroosobowa polska rodzina powinna wyjąć, żeby zrekompensować skutki lockdownu, powyżej dwudziestu tysięcy złotych, no dwadzieścia tysięcy złotych z portfela.
To co by pan rekomendował?
Czy państwo jesteście gotowi wyjąć te dwadzieścia tysięcy złotych? Nie. Wiadomo, że to nie jest wymagalne teraz, tylko później, ale obciąży państwa, państwa dzieci, wnuki i obniży nam po prostu poziom życia.
To co by pan rekomendował, jeśli nie lockdowny?
Bym rekomendował pracę w reżimie epidemiologicznym. Jeżeli rząd na przykład zamyka solaria i od października są zamknięte i jeszcze wydaje pieniądze na to, żeby rekompensować straty solariom, no to jest pytanie, czy solaria na pewno są niebezpieczne, jeśli chodzi o e, chorobę, bo przecież tam przychodzi się na, jed-, na umówionym na godzinę, e, łóżko jest dezynfekowane przed wejściem i po wyjściu, a styczność z obsługą jest żadna, bo przez szybę i w maseczce. Więc pracujmy w reżimie...
Ale pan wybrał przykład, solaria są akurat niezdrowe. Gadajmy o siłowniach może.
No, to... Ale niezdrowe to, ale a zakazane, panie redaktor? Bo być może z pani punktu widzenia widocznie...
O, masa rzeczy jest. To nie jest punkt widzenia. Jeszcze raz pan powie o punkcie widzenia, <laughs> mówiąc o faktach, to naprawdę y, się pokłócimy. Y, dobrze.
Aha, czyli jeżeli, czyli jeżeli to ktoś uważa, że działalność legalna w Polsce jest niezdrowa, to używając pretekstu covidowego można, może zamknąć daną, daną branżę, tak?
Nie, oczywiście, że nie, oczywiście, że nie.
Nie patrząc na, na, na skutki. No to super punkt widzenia, niesamowicie znakomity.
Mamy masę z rzeczy, które są... Mamy super, mamy dużo rzeczy, które są niezdrowe, a są legalne jak najbardziej. Dobrze, rozumiem.
A, a, czy, a czy fitness, a czy fitness, czy fitness według pani jest zagrożeniem?
No to dlatego pana pytam o sił...
Fitness. O właśnie, siłownia.
Pytam pana o siłownię. Pytam pana teraz jako urzędnika państwowego, nie epidemiologa, jako urzędnika państwowego, rzecznika małych i średnich przedsiębiorców, jak widziałby pan najbliższe tygodnie, jeśli chodzi o funkcjonowanie gospodarki?
Odmrażamy wszystko, najlepiej od trzydziestego kwietnia przed majówką, a jeżeli nie, to po majówce. Jeżeli pani twierdzi, że solaria są niezdrowe, no to mam nadzieję, że nie twierdzi pani, że fitness jest niezdrowy, że na siłowniach można...
Są niezdrowe ze względu na promieniowanie U V, o to mi chodziło, to był rodzaj dowcipu, przecież to jest naprawdę.
Jasne. I więc dlatego, więc dlatego, a, do, więc dlatego korzystając z, z kowida mamy je zamknąć, bo są niezdrowe.
Nie chodzi o COVID.
Więc solaria y, są niezdrowe, ale, ale siłownie, ale siłownie, ale czy siłownie są zdrowe?
Ale się pan uczepił. Nie chodzi tutaj mi o COVID.
Bo są bardzo zdrowe i jeżeli my będziemy podważali właśnie naszą odporność przez zabranianie ludziom ćwiczeń, przez zabranianie ruchu i y, y, poprawiania